Witam serdecznie i zapraszam do zrobienia nalewki z kasztanów. Tak, tak, z naszych owoców kasztanowca, takie piękne. Spadły świeżutko z drzewa, także będzie super naleweczka. Co to będzie za nalewka? Będzie to intrakt, czyli nasiona kasztanowca rozdrobnione, zalane gorącym alkoholem, czyli wódką, podgrzaną do temperatury sześćdziesięciu stopni. Dlatego, aby zachowały się jak najwięcej tych zachowało się tych substancji leczniczych, które nam zależy w tych nasionkach. Dlatego nazywa się to intrakt. Jeszcze tylko kilka słówek, co nam dają takie kasztanki. To chyba każdy już wie, że są składnikami wielu maści leczniczych oraz syropów, nalewek, takich właśnie na krążenie. U-, uszczelniają naczynia krwionośne, przywracają ich elastyczność, są przeciwobrzękowe, czyli na różne obrzęki, na żylaki, mm, po-, polepszają nasze krążenie i żyły obwodowe, i mózgowe. Także no jest, jest wspaniałą rośliną, dlatego warto sobie coś takiego zrobić, zwłaszcza że kasztanów teraz, kasztany akurat spadły z drzewa i jest to okazja do wykorzystania. Jak to będziemy robić? Otóż tak, y, ja to zrobię w takiej proporcji, mm, dwieście gram takich pokruszonych. Najpierw je rozbiłam w woreczku takim płóciennym tłuczkiem, takim dużym kamieniem właściwie. Prawie, prawie się rozbiły, ale żeby były jeszcze drobniejsze, to użyję tutaj takiego mikserka, żeby je troszeczkę lepiej, żeby były drobniejsze, jak najdrobniejsze, żeby lepiej się uwalniały te lecznicze substancje. Także a nasiona kasztana są dosyć twardymi, mimo że tak się bierze w rękę, czuć, że są wilgotne i niby, niby miękkawe, ale jednak bardzo twarde, więc tyle, co się udało, to się właśnie rozdrobniło. No, tyle, ile możemy, warto je rozdrobnić. Czyli mamy tutaj dwadzieścia deko rozbitych, rozgniecionych Nasion kasztanowca, czyli kasztanów. I teraz co z nimi robimy? Przekładamy je do słoika. Czystego, wymytego, czyściutkiego słoika. Najlepiej tak myślę do słoika. Słoik, no właściwie to taki bardziej słój. Nie wiem, czy by się w takim zwykłym słoiczku po ogórkach tyle zmieściło. No, trzeba by było spróbować. Ja wziąłam troszeczkę większy. Teraz zobaczymy, ile to objętościowo będzie. O, super. Już są kasztanki w słoiku. Tak, więc w słoiku już siedzą kasztany. No, w takim większym, czyli teraz tak, bierzemy alkohol, podgrzewamy do temperatury sześćdziesięciu stopni, jak już wspomniałam. Objętościowo to ma wyglądać jedna część kasztanów, trzy części alkoholu, no, czyli gdzieś tak, skoro dwieście gram mm, kasztanów, to tak około sześć, około sześćset, sześćset czterdzieści gram alkoholu będzie w przeliczeniu. O, jest, tutaj mam pół litra. Ja jeszcze troszeczkę podgrzejemy. To troszeczkę to będzie tak około stu pięćdziesięciu mililitrów. Tak, dolałam jeszcze sto pięćdziesiąt mililitrów, czyli sześćset pięćdziesiąt mililitrów alkoholu na dwieście gram rozbitych, przetartych, zmiażdżonych nasion kasztanowca, czyli kasztanków. Co teraz robimy? Teraz, moi drodzy, zakręcamy, zakręcamy tak, wstrząsamy i tak robimy przez około tydzień. Wstawiamy ją tam gdzieś do szafeczki sobie i codziennie potrząsamy porządnie. Po tygodniu Ta miksturka, ten intrakt jest gotowy i można go już używać, ale oczywiście jeżeli nam się nie śpieszy, to lepiej zostawić go na troszeczkę dłużej. Ja myślę, że spokojnie go zostawię na około miesiąc, aby dobrze te wszystkie, wszystkie, wszystkie składniki przeszły, wyszły, w ten, do alkoholu przeszły. No i wtedy będzie można przecedzić poprzez jakąś gazę, prawda? Teraz jakie uży-, jak używamy tego intraktu? Używamy go dwa razy dziennie po pięć mililitrów w kieliszeczku z wodą i to popijemy pomiędzy posiłkami. Taką kurację bardzo dobrze jest zrobić sobie tak na przez dwa miesiące chociaż minimum, nawet do pół roku. Już fajnie zmienia kolor. Także pokażę jeszcze go efekt końcowy, jak po przecedzeniu, jak będzie u mnie wyglądać. Natomiast, no mówię, ja go posta-, zostawię na dobry miesiąc czasu, ponieważ aż na razie mi się tak nie śpieszy. Chyba że zajdzie taka potrzeba, ale oby nie. Także poczekam. Jeszcze można go stosować oczywiście nie tylko jako wewnętrznie, ale na przykład zewnętrznie na okłady. Robić sobie okłady, nacierać sobie żylaki. No tak jak wiecie, tam będą te wszystkie cenne substancje, te yy, właśnie na żylaki, więc warto sobie je stosować. Także widzimy się, jak już skończy u mnie się tutaj pracować ten roztwór, to pokażę, jak wygląda gotowy intrakt. Do zobaczenia. Mamy tutaj intrakt, czyli kasztany rozdrobnione, owoce kasztana zalane gorącym alkoholem, takim sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni. I one tak sobie stały przez prawie miesiąc, cztery tygodnie. Stały sobie tak przez cztery tygodnie. Codziennie były tak przewrócone, o, mieszane w słoiczku. I teraz pora je po prostu przelać, odcedzić. Dlatego teraz sobie je otworzę. No i mam tutaj otwarty. Tak wygląda po wymieszaniu, taki fajny mleczny. No i tu już sobie przygotowałam naczynie szklane, siteczko plastikowe, gazę, no i oczywiście drewnianą, drewnianą łopatkę, żeby nie używać nic metalowego. Teraz odcedzam to. Przelewam przez sitko.
Odciśnięty. Wydaje mi się, że to możemy jeszcze tutaj sobie na przykład zalać przygotowaną wodą i, i użyć do okładów. Wydaje mi się, że można w ten sposób to jeszcze wykorzystać. Bo na pewno tu jeszcze się troszkę znajduje ciekawych składników. No i teraz wypadałoby sobie przelać do jakiejś buteleczki. Ja tu mam przygotowaną szklaną butelkę, taką z ciemnego szkła, do którego sobie przelewam. No, a mi tu akurat wyszło około pół litra. <clears throat> I teraz można już gotowy używać. Też przyjemnie pachnie. I wspaniałe lekarstewko na układ krążenia. Tego się dużo nie pije, dosłownie tam po pięć mililitrów można rano i wieczorem. I mamy tak domowej roboty lekarstwo. Zdróweczko.